Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska.
Kiedy 2 lata temu nastąpiła agresja reżimu putinowskiego na Ukrainę, nikt się nie spodziewał, że za 24 miesiące staniemy tutaj. Agresor mówił, że to zajmie 7 dni, a już 24 miesiące bohaterski naród ukraiński, żołnierze ukraińscy bronią swojej ojczyzny. Ale po tych 2 latach musimy pamiętać nadal, że walczą nie tylko o swoją wolność, ale o wolność tak naprawdę nas i całej Europy. Walczą o wolność dla całego wolnego świata. Dzisiejsza sytuacja międzynarodowa pokazuje, że być może niektórym ta wojna spowszedniała, że się do niej przyzwyczaili. Dzisiaj jesteśmy tu po to, aby gorąco apelować, aby tego nie robić. Pamiętajmy, że walczą również za nas bohatersko. Nie możemy o tym zapominać, zwłaszcza teraz, i nie możemy ustawać w pomocy dla narodu ukraińskiego. Dlatego też dziękuję wam, że jesteście tutaj, aby pokazać, że Bielsko-Biała nie ustaje w pomocy. Przy tej okazji dziękuję wszystkim mieszkańcom Bielska-Białej, którzy od początku, od pierwszego dnia wojny przyjmują Ukraińców pod swój dach, wszystkim organizacjom pozarządowym, które nie ustają w pomocy, wszystkim mieszkańcom, każdemu z osobna. Nasz polski patriotyzm polega też na tym, że wspomagamy naród ukraiński w tej straszliwej wojnie.
Що таке перемога? Це співпраця волі й духа, це терниста дорога. Часто там блукає спокуса, думка, емоція, дія. Як пов'язані з собою, і коли це єднання, Я підкріплене любов'ю, що таке перемога. Це коли долаєш ти страхи, це коли сильна втома, але можеш себе в кулак взяти, думка, емоція, дія.
My jesteśmy zmęczeni, ale Ukraińcy nie mają prawa być zmęczeni, bo za nimi jest tylko ściana. Oni walczą o swój byt, ale tak jak pan prezydent tu powiedział, także walczą za nas. Bo jeżeli Ukraińcy nie wytrzymają, jeżeli nie dość Zachód, Europa i Ameryka Ukraińcom pomoże, to to wszystko wyleje się w pierwszym rzędzie na nas.
Tak jak obywatelka Ukrainy, to powiem, że wojna na Ukrainie dotknęła bardzo mocno mnie i moją rodzinę. Jak powiedziała pani Grażyna, wojna na Ukrainie to już 10 lat. 2 lata to na taką dużą skalę. I powiem, że za te 2 lata naprawdę jestem bardzo wdzięczna wszystkim bielszczanom za tą pomocną dłoń. I to, co spotkało mnie w Bielsku, ta ilość osób o wielkim sercu, po prostu nie tylko w Bielsku, każda osoba w Polsce pomaga, wspiera, ale ja bardzo kocham Bielsko, więc mówię o was, Bielszczani, że po prostu niesamowita wdzięczność od wszystkich Ukraińców w Bielsku, ja jako przedstawicielka chcę powiedzieć. Dziękuję wam bardzo za to, że jesteście. Dziękuję za to, że pomagacie, bo naprawdę wasza pomoc jest bardzo, bardzo ważna dla wszystkich.
Нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни.